Czy masz wrażenie, że najtrudniej jest Ci zaufać samej sobie? Że decyzje, które podejmowałaś w przeszłości, budziły i nawet w Tobie wiele kontrowersji? Przez co teraz masz wrażenie, że jesteś ostatnią osobą, do której możesz zwrócić się po wsparcie i po pomoc? Jeżeli tak jest, to w dzisiejszym wideo opowiem Ci, co możesz zrobić, jakie są alternatywy, czy faktycznie chodzi o zaufanie do samej siebie, a może chodzi o coś innego. Jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, to zapraszam Cię do tego wideo. Nazywam się Anna Wisłowska i na co dzień głównie wspieram osoby, które doświadczyły różnych form przemocy, wykorzystania, odzyskać samych siebie i budować takie relacje, w których czują się bezpiecznie. O co chodzi z tym zaufaniem do siebie? Dlaczego tak trudno nam jest zaufać sobie? Przede wszystkim dlatego, że mamy różne, różne definicje siebie. Na bazie przeróżnych doświadczeń wyciągamy wnioski, że na przykład trudno jest nam zbudować fajne relacje, albo nie potrafimy podejmować właściwych decyzji. Jak już podejmiemy te decyzje, to yy, obrywamy w jakiś sposób emocjonalny, czy jakikolwiek inny. Są tego koszty, czy to finansowe, czy to emocjonalne. I im dalej w las, czyli im więcej mamy lat, im więcej mamy różnych doświadczeń, które informują nas o tym, mm, ten wybór to może nie był zbyt bystry i może trzeba było wybrać coś innego, sprawia, że stajemy się ostatnią osobą, do której kiedykolwiek pomyślelibyśmy, żeby zwrócić się po radę, czy po wsparcie, czy w ogóle zapytać się siebie, ale czy to jest dla mnie ważne, czy powinnam iść w tym kierunku, czy może w innym kierunku. Czyli jeżeli już mamy takie definicje siebie, jeżeli mamy takie doświadczenia, które mówią nam o tym, że coś poszło nie tak, jakbyśmy chcieli, żeby poszło, to to załamuje nasze zaufanie do siebie. Więc jaką w tym momencie możemy mieć alternatywę? No bo doświadczeń nie jesteśmy w stanie wymazać, ale jesteśmy w stanie coś zrobić raz z interpretacją tych wydarzeń, które miały miejsce. I dwa, nie chodzi tak naprawdę o zaufanie do siebie, tylko zaufanie do swojej świadomości. Jaka jest różnica? Ponieważ to, co my nazywamy sobą, to są często reakcje, tak? Czyli ja reaguję nerwowo na to, ja reaguję smutkiem na to, ja tego się boję, to mi się podoba, to mi się nie podoba. Tak naprawdę to nie jesteśmy my. My nie mamy żadnych osądów. My jako my, jako nieskończone istnienia, nie mamy pomysłu na temat tego, jak się powinno żyć, co się powinno robić. My po prostu jesteśmy swego rodzaju ekspresją, tak? Czyli na przykład ja jako Anna wyrażam siebie, powiedzmy, nie wiem, w tańcu, pisząc i tak dalej, i tak dalej, ale nie jestem sztywną definicją. Jakby w takim sensie, że jeżeli ja sobie powiem, że jestem zawsze wrażliwa, to nie mam wyboru. Jeżeli sobie powiem, że e, zawsze daję się wykorzystywać, to również nie mam innego wyboru. Czyli o to chodzi, że nie jesteśmy swoją definicją. To jest bardzo istotna kwestia, żeby sobie uświadomić. Nigdy nie jesteśmy tylko i wyłącznie swoją definicją, czyli czymś zamkniętym. Czyli jak ja sobie powiem, ok, ja jestem psychologiem, jestem psychoedukatorem, to ja nie jestem tylko tym, aczkolwiek się tym zajmuję.
Yy, bywam wrażliwa, ale bywam też oschła, tak? Czyli mam różne spektrum doświadczeń, z których mogę wybierać. Czyli jeżeli nie mamy takiej sztywnej i zamkniętej definicji siebie, to w tym momencie otwiera się przed nami świadomość. I czym jest tak naprawdę ta świadomość? Nieraz mi się tak zdarza, jak rozmawiam z kobietami, z mężczyznami, mówią mi, słuchaj, miałem takie przeczucie, albo na przykład widziałem to, ale zdecydowałem się przymknąć na to oczy. I zobaczcie, czyli tak naprawdę to, co my osądzamy za niewłaściwe, to mówimy, nie mogę sobie ufać, dlatego że ufaliśmy swojej interpretacji tego, co jest, albo swoim pragnieniom tego, jakby było. Czy też na przykład, jeżeli ja nie kłamię, to nikt inny nie będzie kłamał. Jeżeli ja nie zdradzam, to ta osoba nie będzie zdradzać, tak? Czyli opieraliśmy swoje doświadczenia o pragnienie tego, jakby miało być, a nie o to, co świadomie widzimy. Czyli czym jest ta świadomość? Jeżeli ja na przykład, nie wiem, załóżmy, wstaję dzisiaj i sobie powiedzmy zaplanowałam, że chcę parę powiedzmy wideo nagrać, ale obserwuję, że nie wiem, tu mi nie wychodzi jedno wideo, drugie, trzecie, czwarte, to zatrzymuję się i zadaję sobie w tym momencie pytanie. Nie sobie do końca, tylko tak naprawdę świadomości, tak, energii, bo wszystko jest tą energią. Zadaję mojej energii, bo to jest moja energia, tak, nie, nie wasza, tylko moja, więc mojej energii zadaję pytanie, prawda, czy to wideo jest na dzisiaj? Ja mam taką metodę, która jak mam takie poszerzenie, to jest metoda z Access Consciousness, gdzie rozpoznajesz, jak masz takie poszerzenie, jest taka lekkość, to wiesz, że to jest twoje tak. Natomiast jak masz, nie wiem, takie obkurczenie albo nic nie czujesz, to znaczy, że to jest twoje nie. Ja akurat u siebie tak to wypracowałam i, i to mi się sprawdza. Więc najpierw uczymy się, jak ja docieram do tej swojej świadomości. Jedni nazwą to intuicją, inni nazwą to świadomością. Więc w tym momencie, jeżeli my patrzymy na to, co realnie jest, tak? I ja uzyskam odpowiedź, że to jest na dzisiaj, tak? No więc patrzę na to, jak mogę inaczej to nagrać, żeby akurat mi to wyszło, czy muszę sobie jakiś zrobić skrypt, czy nie potrzebuję do tego skryptu, jakby zadaję więcej pytań. I tak samo jest w sytuacjach życiowych. Jeżeli nie opieramy swoich decyzji tylko i wyłącznie na tym, jak chcielibyśmy, żeby było, tak? Jakie są nasze marzenia, a nie na to, co jest. Czyli na przykład jeżeli widzę, że ktoś jest, nie szanuje, powiedzmy, nie szanuje osób starszych, czy na przykład w, w Twoim towarzystwie, nie wiem, Twój partner wypowiada się na temat kobiet, że są, nie wiem, są głupie, są nadwrażliwe, że w ogóle nie można ich zrozumieć, no to ufajmy temu, co wychodzi z ust tej drugiej osoby. Nie temu, co do końca byśmy chciały, jakby idźmy za tą, za tym, co ta osoba nam na swój temat pokazuje, tak? I też w działaniu, czyli nawet jeżeli nam mówi, Yy, nie wiem, zawsze będziemy razem, yy, będę Cię zawsze wspierał, a tak naprawdę to, co ty obserwujesz, to brak wsparcia, to wierz temu, co widzisz. I tu jest właśnie zaufanie nie do siebie, czyli do definicji siebie, tylko do własnej świadomości. Czego ja tu jestem świadoma? Nawet tak jak jest z deską klozetową, tak? Jeżeli ktoś tą deskę w większości przypadków, czyli osiemdziesiąt procent przypadków ma podniesioną, no to z większym prawdopodobieństwem możemy stwierdzić, że będzie ją podnosił. To jest ta świadomość, tak? A nie to, że ja w końcu sprawię, że ta osoba tą deskę będzie, yy, yy, bo no ja jestem w stanie się wypowiedzieć, <laughs> że będzie tą deskę kładła, tak? No to to jest myślenie w tym momencie życzeniowe, bo jeżeli ja dostrzegam, że ta druga osoba w osiemdziesięciu procentach przypadków dokonuje takiego wyboru, to mogę z większym prawdopodobieństwem stwierdzić, że to jest jej pierwszy wybór. Czyli jeżeli ktoś Ci mówi, ja się nie spóźniam, a spóźnia się w osiemdziesięciu procentach przypadków na sto, no to wiesz, że z większym prawdopodobieństwem ta osoba będzie się spóźniać, czy Ci się to podoba, czy nie. I to jest właśnie ten element świadomości. I my temu mamy się uczyć ufać. Nie swojemu wyobrażeniu, jak chcielibyśmy, żeby było z tą drugą osobą, czy w pracy na przykład, jak chcielibyśmy, żeby było, bo nawet, powracając do tego przykładu z pracą, mamy wrażenie też, jakby też tak nas kulturowo uczyli, że są dobre i złe decyzje, tak, jak już podejmujesz decyzję, to musi Ci tylko świetny efekt przynieść, ale tak naprawdę dopiero podjęcie decyzji, zrobienie jakiegoś kroku daje nam informację zwrotną, czyli ja mogę mieć świetne na przykład wyobrażenie a propos tego, że ja to bym chciała na przykład tutaj pracować w takiej firmie z takimi osobami, tak, i jakby o, pojawiła mi się okazja, idę w to. Ale nie mam wszystkich informacji, nie mam przede wszystkim informacji, jakie tam będą osoby, tak, jaka tam będzie atmosfera, jakie będzie szefostwo, jakby mam tylko jakąś opowieść, tak, załóżmy od tych osób, które tam pracują, ale dopiero to moje doświadczenie w tym miejscu sprawi, że mogę dokonać kolejnego wyboru na bazie tych informacji, które już otrzymałam w tym miejscu. Czyli ufamy temu, co widzimy, a nie temu, jak chcielibyśmy, żeby było. Bo w momencie, kiedy ufamy temu, jak chcielibyśmy, żeby było, to zwykle skazujemy się tak naprawdę na cierpienie. Bo jeżeli stwierdzicie, ok, ja inwestuję w to pieniądze i na pewno mi się zwróci, a ci się nie zwróci, to co w tym momencie robisz? Odwracasz się od siebie i mówisz, nie mogę sobie ufać. Dlatego, że zaufałeś wyobrażeniu, jak będzie, a nie swojej świadomości, co jest teraz. Co w tym momencie jest z tą osobą, co w tym momencie dzieje się w tej pracy, co w tym momencie dzieje się w moim życiu. Jeżeli opierasz swoje decyzje od, na bazie tego, co widzisz, czego jesteś świadomy, to w tym momencie jest ci lżej i nie obarczasz siebie winą i nie uważasz, że to coś z tobą jest nie w porządku, ponieważ patrzysz na to, co jest, a nie to, co jedynie w swoim wyobrażeniu chciałbyś, żeby było prawdziwe. Dlatego bardzo gorąco Wam zachęcam do tego, żebyście Zaczęli ufać swojej świadomości i uczyli się z nią kontaktować. Ja w przyszłości przygotuję taki program, który się nazywa Skarb Intuicji, czy też Skarb Świadomości. Zobaczymy, jak to tam jeszcze będzie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to proszę piszcie w komentarzach i ja wtedy podlinkuję, jak już będzie gotowy. No, życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Pozdrawiam.